Nie wiem. sześć siedem tysięcy.
Aj, słabo, kurwa, słabo w chuj przyjedzie tak chuj. Nie wiem, co mi się myślę, że to nie przegrała.
Na chwilę. Skip, y, skip, y, ten. Weź Tuftukana na sekundę. Jak chcesz, to Skibidi Sigma weź sobie tego Burrito Bandito i Spini Hamiego sobie weź. Po prostu od niego. A Tuftukana weź na sekundę, na sekundę go weź, na sekundę.
Tak, tylko mi się włączył.
Bo ja zaraz wbiję tu z alta. Zaraz z alta tu wbiję. Zaraz z alta wbiję. A tam, tamte sobie weź do Fuse'a jak chcesz. Eee, wszystko rozdam. Słuchaj, no rozdamy sobie, coś sobie rozdamy na pewno. Tylko czekaj, co?
Dobra, jestem.
Czekaj, bo się zastanawiam, co mogę, czemu mógłbym w ogóle rozdać. Dobra, eee, muszę zobaczyć pieniążek, dzięki. Chociaż wolałbym, żebyś to sobie zostawił, ale dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki za te brainroty. O, to się zaleci. Tylko nie staj tego Tuftukana. Gramy? Nie, aż jak mnie nie powaliło. Tutaj wszystkie od niego i tak od dostałeś pieczuru.
No pewnie.
Dla Joliego, czy Tuftuk? Nie, dla Joliego zostawię. No to dobra, Tuftukan jest do rozdania.
Nie, co każdy zrobić.
Ale Tuftukan jest do rozdania na sobotę. <laughs> Co wy na to? Tuftukan, mocny brainrot, limitowany, bardzo drogi, ale rozdamy go w sobotę. Co wy na to? W sobotę go rozdamy.
Rada się dał. Jak wam
Teraz? Dziś? Dobra, słuchajcie.
Jeżeli... Dobra, mam plan. Odpalam Nightbota. Damy to teraz. Niech wam będzie. Ale jest to zgadywanka. Musicie zgadnąć, co jem w tym momencie. I będę wam dawał podpowiedzi. Więc no, nie, nic nie powiesz, że jest tak łatwo. I jak będzie pięć osób w giveawayu, to wtedy będę ten. Wtedy będę... Wtedy będę losował. Mm. Dobra. Słuchajcie. <clears throat> Pierwsza podpowiedź jest taka. Jest to kwaśne. Jest to kwaśne. Jest to kwaśne. To normalne soka nic. S. S, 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 S. Tu, tu, ru. Ener- Energol nie jest kwaśny akurat. Znaczy, zależy jaki smak, no, to też wiadomo. Ale to nie jest napój. To za e, Lavadorito czterysta pięćdziesiąt rakowki. Jakubekson, czy chcesz tego trade'a w końcu zrobić, czy nie? Bo to jest dobre pytanie, czy ty, ty chcesz trade'a zrobić? Bo szczerze, ogórki kiszone, <laughs> bez kitu, ogórki kiszone, człowieku. To są ogórki kiszone, a teraz te dziabne. Mm. Fajne, kwaśne. Nie. Musisz wygrać. Jesteś kwaśny? Aha, no i G G. Dobra, słuchajcie, myślę, że tyle wam wystarczyło. Powiem tyle, dużo, du-, dużo sobie w giveawayu. A ogólnie chodziło o żelki i uwaga, zwycięzcą jest Olek Gamer, gratulacje.
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
I'm waiting and always hesitating. Grip the fire, set my heart
Sio, sio, sio. Może, może będziecie szczęśliwi. I wiecie. Sio, sio. Dobra. Rilor. Jakubekson, ty nobie, dlaczego? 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 Dlaczego ten bot? Dlaczego ten bot wygrał? Ej, ale dobra, Jakubekson, od razu mi powiedz, czy ty chcesz zrobić trade'a? Chcesz zrobić trade'a, czy nie? Bo ja bym trade'a z tą zrobił tego La Gingera, bo Ginger mi się podoba akurat.
Sorry, że się nudzi.
Chciałbym na Gingerka, nie powiem, że nie. Nie chcę jednak. Ale dlaczego podaję słabą ofertę, czy... Dlaczego? Co za bambik. O, albo nie, niech sobie wybierze, czy chce dla Joliego, czy chce jakiegoś, czy chce jakiś inny. Będziesz mógł sobie wybrać, czy chcesz dla Joliego, czy chcesz coś innego. Nie dodaję do znajomych. E, za La Gingera czterysta pięćdziesiąt siedem co dasz? O! Dam ci keczuru, dam ci keczuru i coś jeszcze dołożę. I coś dołożę. Może być? Keczuru i coś dołożę. Kiedy kolejne losy? No to, to jest jedno loso. Jedno, ale mocne. A ja czekam, aż yy, dołączysz. Bo nie chcę tego. No, wy, musisz sobie wybrać. Wybiera sobie pomiędzy La Jolly Grande a Tutukanem. Musisz sobie wybrać. O kurde, La Casa Bu. La Casa Bu. Ej, co chcesz za La Casa Bu? Chce, chcesz wytradować na, na La Casa Bu? Czy nie? Co chcesz za La Casa Bu? Ty gdzieś ostatnio dwa B, co nie? Mogę ci dać gdzieś z dwa B za La Casa Bu. Czy to jest Sigma klasa? Ale chodź, wybierz sobie, wybierz sobie co chcesz. Czy chcesz La Jolly Grande, czy chcesz Tuftukana? Wybierz sobie.
Wybierz sobie La Jolie lub Tuftukan. Ale chyba, że La Jolie. Dobra, La Jolie. La Joliego, a ja biorę Tuftukana sobie tutaj z tego konta. I ty mi po, napisz mi, ile chcesz za La Casa Bu, bo La Casa Bu by przyjął yy, do tradingu sobie. Bo ja mam fajną ofertę akurat za La Casa Bu. Taką dwa B co najmniej. dwa B co najmniej zaoferuję. Dobrze, ale nie dałem, nie wiem. E, e, no, ja Dodaj... Yy, nie opłaca mi się. Chociaż czekaj. A może być Los Bros? Czy nie? Może być Los Bros, czy nie? Chyba nie, ale mogę ci coś dać za La Gingera ładnego. No ale no to ja już oferuję ziomkowi Keczuru i Los Brosa. Mam już Los Brosa? Kurde. Masz już Los Brosa. A ty chcesz? Jakubek, co chcesz? Keczuru, Los Bros. No tylko to bym sprzedał. No, czy to są nie. Szybko tak czy nie, bo inaczej będziesz musiał z serwera. To się zgodzę, nie opyla mi się. Trochę mało, bo jakby jak chciałem, to mogę ogarnąć Keczuru za trzy sem dosłownie. No to wiesz, masz Keczuru po fajnej cenie, ale realnie Keczuru jest warty, wiesz, więcej. Wiesz, że Keczuru jest warty z trzysta. Znaczy, przy, co ja gadam, sześćset. Keczuru sześćset, Los Bros trzysta, no to masz dziewięćset. Szukasz dziewięćset bilion. No to masz idealnie. Tak, to nie mam nic innego. Bo do Arkaledona bym się dopłacać, bo gościa akurat pozbywać nie chce. No chociaż, że Mietka. Mietka, Mietka i Los Bros. Ta Mietka, Yin Yang i Los Bros. Jak tam chcesz, ale no już widzę, że wyszłeś, to chyba nie chcesz. Napisz tylko, czy te, czy Mietka i Los Bros. O. Czy się interesuje, a jak nie, no to chyba kończymy. Daj ze mną. Nie, no nie dam ci tego lawa po Moni Moni Pagi, bo on staje pięćset. Ten lawa Moni Moni, Moni Pagi. Podobno on jest sorry, spoko. Ale ta kasa pół, kurde kusi. Nie powiem, że nie.
Dobra, chyba tyle z tradingu. Nawet spoko się wytradowaliśmy. Bo mamy teraz kapitana Mobi, dwie garamy. Mamy dwa cash więcej w bazie. Więc no, jeszcze subik leciał. Kto to dał subika? Jasiulo! Dzięki za suba. Tylko jeżeli to jest ten Jasiulo, który już tu był i zro- i jest na mulciaku i będzie brał kiedyś jeszcze udział w losowaniu bez mulciaka, to mam perma na tamtym mulciaku. Dasz swój prosto do... A. To jest... No, nagle się tak włączyło. Dasz swój do indeksu? Nie daję. Tylko Grześ, od razu ci mówię, że jeżeli Barteku będzie chciał się skamować, to ja za to nie odpowiadam jak coś. Ja za to nie odpowiadam jak coś. Kolejny subik. Gramy w gry, dzięki za suba. Pozdro.
Czekaj, czekaj. Sekunda. Poczekaj sekundkę. Chwilka. Mam do ciebie pytanko. Yy, bo chciałbym takie nietypowo się spytać, co byś mi na przykład dał za moje brainroty? Czekaj. Bo mogę też robię na alcie. Czekaj. Czekaj, zobaczę, czy nikogo nie dodałem. Dobra, ale pokażę ci, co mam. Myślałem, że już mi wywaliło live'a, ale nie. Czekaj, kurde, czekaj, bo mi się... Yy, załaduje mi się. Niech mi się załaduje. Ci pokazuję. Jesteś Grześ? Grzesiu jesteś?
Grześ. Jak jesteś Grześ, to zobacz, mam tu takie. Nie, ja nie jestem skamem, zobacz. Chciałem pokazać. Cyk. Pyk. Pyk. I tu. Coś byś dał za to? Ja będę na altkoncie. Nie no, ale ja nie zmuszam. Jak nie chcesz, to nie. Tylko się pytam, czy byś coś za to dał. Chyba wyszedł. Tylko że ja bym był tylko na swoim altkoncie. No ale jak nie, to sorry, że ci zawracam głowę, to pa. To przepraszam. Jakie czewy? Nie wiem, o co chodzi. Wyszedł. No, znowu idę szukać ludzi. Jak chcesz Olcia, to możesz wyjść. Bo tobie pewnie będzie się znowu nudziła. Możesz wyjść, jak chcesz.
Akurat skończył streama. No co za... Niemiły człowiek. Co za niemiły człowiek, naprawdę, Jezus Maria. On jest niemiły. Kopce Worda, Dobra, lecę. Trzymajcie się. Pamiętajcie, ci co mają ferie, to jesteście C M-kami. Ci co nie mają, to wyobraźcie sobie, że jutro jest piątek, czyli tak naprawdę weekend. Więc już tak naprawdę nie macie z czym się przejmować. Dobra, dzięki wam za streama. Lecę, widzimy się w sobotę, nie wiem której. Raczej być może dopiero z, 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 nie z Saba, bo raczej tsunami to nie dam rady być na update'cie, ale zobaczymy. To wszystko się pokaże w kolejnym. Dobra, dzięki za streama, kończę. Siema. Do Soboty.
No wyszedł. Niech sprzeda. Halo, no jestem. Jak coś to jestem. Mm, Nie, bo ja chciałem y, swoim altkontem. No, no ja chciałem swoim altkontem na moim, ale altkontem. No ja też nie chcę skamować, bo robiłem też z Oldzią tą tra- Bo ja też nie chcę cię skamować. Dobra. Ej, a chciałbyś o coś słabego zrobić? Trade'a? Czekaj, y, pokazałbym ci. Czekaj, sekunda. No i chyba wyszedł. No. Ja chyba kończę live'a. Mm, To już nikt mnie nie ogląda. To elo. Papa, jutro widzimy się może trzynasta, czternasta odpalę live'a. To papa.